Dzień dobry, dzień dobry. Zaglądam, czy już nie, nikogo jeszcze nie ma. To poczekamy. Chciałam pokazać Wam dzisiaj, dzień dobry, zachód słońca nad lawendą. Jest pierwsza osoba. Kochani, ja tu zasłaniam, <laughs> żeby zobaczyć po prostu ekran. Chcę Wam pokazać lawendę. Może widać coś. Chyba bym potrzebowała mieć w ten sposób ustawiony komputer. Także na razie ustawiamy, ustawiamy. Jak są pytania, można próbować pisać. A jest już jakiś dzień dobry, tak, dzień dobry. O, jest łapka w górę, jest pierwszy komentarz. Witam, witam. Także tak, tak wygląda zachód słońca. To chyba jest słońce tutaj, to co widzicie, czekajcie, nie wiem jak to pokazać palcem, o tak. No, także pomyślałam sobie o perfumach na lipiec. O, już są trzy komentarze. Pani Mika, no nie wiem, czy pani Mika Mika, Barbara Bartoszewicz i Monika Piasecka. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie. Powiem szczerze tak, mało widzę, po prostu chyba, że tak włączę komputer i, przepraszam, telefon. Dzisiaj będzie o perfumach na lipiec. No, być może będziecie zgadywać, jakie perfumy na lipiec zaproponuję. Jak myślicie? Może ktoś ma pomysły? Kolejna osoba. Idalia chyba, tak? Idalia. Piękny wianuszek, dzięki. Mam nawet dwa. Pozostały po sesjach zdjęciowych. Były tu plenery fotograficzne. Teraz, kochani, zobaczę, może ja będę siebie widziała w telefonie, bo w tej chwili mi się wszystko odbija. Ten ekran mi się odbija po prostu. Także zobaczymy, może, czekajcie, będę mogła przez telefon. Także jak macie jakieś pytania, Laura Biagiotti Roma, nie wiem o co pytanie. Nie, perfumy, aha, czyli jak mówimy o perfumach na lipiec, to mam na myśli zwykle pewną kategorię zapachową, jakąś nutę. Kto wie, czy docelowo tutaj nie pozmieniam trochę. Piękne wspomnienia. Słuchajcie, ja po prostu muszę sobie zasłaniać tutaj tak, może zobaczę na komentarzach. Nie wiem, jak to w ogóle znaleźć na telefonie tą transmisję u siebie.
Coś mi nie wychodzi. Także kochani, no czekamy na zachód słońca. Tu dość szybko będzie. Teoretycznie o 9:00 słońce zachodzi, ale widzicie, za mną są drzewa, więc no ono tak myślę, że za pół godziny się nam schowa na żywo. Czekajcie, jest, że 18 osób ogląda, na telefonie widzę. O, słuchajcie, ja będę korzystała z telefonu, ponieważ tu więcej widać. Generalnie widzę, że wy no nie macie widoku zbyt takiego pięknego, więc poczekajmy. Jeśli bateria wytrzyma, następnym razem spróbuję z aparatu, z komputera, który ma lepszą baterię, i zobaczymy, czy nie lepiej będzie na przykład z drugiej strony odwrócić, ale w każdym razie, gdyby bateria nie wytrzymała i nagle się doszło do rozłączenia, to wybaczcie, to są właśnie takie techniczne rzeczy. Ktoś tu mówi zapach lipy. Tak, o jak ja jestem często o ten zapach lipy pytana. Nie, nie będzie to zapach lipy, ale też na L. Także słuchajcie, no jak tam możecie, nie wiem, co się robi na tych live'ach, czy się tam tapuje, klika, <laughs> tak jak to niektórzy mówią na live'ach na TikToku, to ja tam poproszę tą waszą aktywność, zobaczymy, jak to działa. Idalia pisze, proszę pochylić się nad Kornubią Penhaligonsa. Kornubia była do niedawna naprawdę w dobrej cenie, to jest jakiś Orient, z tego co pamiętam. I nie kupiłam, a teraz to już po prostu chyba nie do zdobycia, pisze Idalia Rudzka, zachęca mnie do poznania właśnie tego zapachu. Dorota Firas, pięknie lawendowo. Teraz właśnie, słuchajcie, ja tak, tu mam telefon, także wasze komentarze czytam z telefonu, bo przede mną ten ekran, który widzę, jest dla mnie nieczytelny, chyba żebyście chcieli tak zobaczyć to pole lawendowe, to może więcej zobaczycie, ale już jak skieruję na słońce, to się chyba robi ciemny obraz. O, czekajcie, ja będę w telefonie podglądała, więc czekajcie, czekajcie, tak. Aha. Ja myślę, że słońce zaraz zajdzie i wtedy może będzie inaczej. Będziemy po prostu zachód słońca obserwować. Także siedzimy, oglądamy zachód słońca nad lawendą. Jak ktoś z Was zrobi jakiś zachód słońca nad morzem, to gdzieś tam, nie wiem jak to zrobić, żeby podesłać. Perfumy wielkiej klasy niestety nie mogę, niestety mogę już nigdzie kupić, nie mogę nigdzie kupić. Mówimy ciągle o Kornubii Penhaligonsa. No właśnie, nie będę się powtarzać, ale tak właśnie było, że nawet mi widzowie zwracali uwagę, że warto te perfumy kupić, no ale wszystkiego kupić nie mogę. Ja już nauczyłam się wybaczać sobie, że pewne okazje po prostu przejdą mi koło nosa i trudno.
Także kochani, no muszę mieć cały czas te okulary. Patrzę, jak tą lawendę widać. Ciemno jest, cały czas jest ciemno. Piszcie, piszcie, co tam, jeśli macie jakieś pytania o lawendę na przykład, bo tak, chcę wam jeszcze zrobić takiego live'a, gdzie wam opowiem o tej mojej lawendzie, jaki w ogóle tu jest koncept i pomysł. A to może wrócę do tego. Na razie tylko powiem, że jeszcze napisała Kontowska, Monika Piasecka. Ojej, zaspisaliście się. Słuchajcie. No, zgubiłam wątek. Tak, tak intensywnie czytałam wasze komentarze. Kto pamięta, na czym skończyłam, może napisać. Jak pani gdzieś znajdzie, proszę o kontakt. I słuchajcie, i była ta kornubia, no po prostu dostępna. Słuchajcie, jeśli o Penhaligonsa chodzi, naprawdę, nie wiem, czy rok temu, czy pół, to dla mnie nie jest taka odległa perspektywa, nie było na przykład konwalii Penhaligonsa nigdzie, a potem się znalazła. Może i tutaj będzie. Na pewno jak wróci, kornubia będzie bardzo droga. Także słuchajcie, no. Aha, miałam wam opowiedzieć o tym, jaka jest koncepcja i po co jest to pole. Słuchajcie, to nie jest pole po to, jeszcze tak chcę zaglądnąć, tak. Nie powstało po to, żeby zarabiało, ponieważ jest za małe i ponieważ wtedy, kiedy powstawało, nikt jeszcze tak naprawdę nie uprawiał lawendy na taką większą skalę w Polsce. Może były jakieś 2-3 uprawy dla Herbapolu, ale to chyba w Wielkopolsce było, ale to raczej nikt się tą informacją nie dzielił, jak się tą lawendę uprawia. I dopiero powstała książka państwa Pawlaków i z niej wszyscy korzystali. Także ja tu już jestem kilkanaście lat i jak mi czasem podsyłacie linki do dużych plantacji, to musicie wiedzieć, że to bardzo wiele plantacji patrzy w moją stronę. Mało tego, bardzo wielu fotografów potem przychodzi do mnie i mówi, że najlepsze zdjęcia wychodzą u mnie. Nawet jeśli pole nie jest tak duże, chociaż przeciętne te plantacje lawendowe, których teraz tak dużo powstaje, wbrew pozorom nie są aż takie duże. Cieszę się z live'a, czytam Pani książki o perfumach, o lawendzie, marzy mi się mój mały kącik lawendowy. Żeby stworzyć kącik lawendowy, to w ogóle jest fajny temat na film. To naprawdę niewiele trzeba. Moim zdaniem są dwie opcje, albo jak jest mało miejsca, zrobić różne gatunki lawend, albo, no nie wiem, trzy w jednym punkcie, żeby tego fioletu było dużo. Dzisiaj widziałam, przejeżdżałam taką okolicą, gdzie są domy jednorodzinne, to tam ktoś miał przy wjeździe do domu jeden gatunek. To właśnie też dobrze wygląda. Na takiej alejce, no to lepiej, żeby był jeden gatunek lawendy.
Dzięki Pani odkryłam na nowo perfumy, które kiedyś omijałem, zakupiłam wiele oglądając Panią. Słuchajcie, ja Was nie zachęcam do kupowania, ja Was zachęcam do poznawania, ponieważ wiecie, kupowanie to jest jakby inna branża, to mnie nie dotyczy, sprzedaż perfum. Niech się martwią tym wszyscy marketerzy i handlowcy, to mnie po prostu nie intryguje. Moim zdaniem, ja kiedyś, kiedy zaczynałam swoją drogę perfumową, już tak, kiedy to mnie już pochłonęło, no to były początek lat 90., to tak naprawdę nie, bo do niewielu perfum miałam dostęp, korzystałam głównie z próbek, a gigantyczną pomocą była mi książka Jelinka, Perfumy marzenie we flakonie. Tak dokładnie miał tam te perfumy opisane. Teraz to już niestety są rzeczy często niedostępne, więc no moja lawenda nie przeżyła na balkonie, chyba ją zaniedbałam. No ja mówiłam, że lawenda w doniczce to ciężki temat. Ja wręcz bardzo niechętnie patrzę na tego typu idee, bo wiem, że ta lawenda umrze, a dla mnie każda lawenda jest istotą żywą. Pani Agato, jest Pani moją inspiracją. Aha, a tak słuchajcie, ja się tym nie przejmuję, jeżeli na przykład ja troszeczkę inaczej coś zrozumiem, mam nadzieję, że Wy również. Po to rozmawiamy. Także, kochani, no generalnie kupowanie jest, pojawiają się już filmy na YouTubie. Te takie, powiedzmy, influencerki gdzieś tam z zagranicy zaczynają opowiadać o tym i zastanawiają się głośno myślą, czy one mają problem z kupowaniem. Obserwujecie, jak się słońce zachowuje? Kochani, bo już chyba zachodzi. Ja tam już widzę takie promyczki, także może wtedy, jak to słońce zajdzie, będzie ostrzejszy widok. Bo na razie to chyba wszystko jest na czarno. Ja tak zaglądam na telefon, spróbuję jeszcze raz. Albo tu dam telefon, oprę o koszyczek. Ja tu mam taki koszyczek z perfumami, bo jeszcze Wam nie powiedziałam, jakie perfumy na lipiec wymyśliłam. Więc czekajcie, zobaczę tak, jak się podniesie. No, lepiej widać fiolet, kochani, lepiej widać lawendę. No nic, zrobimy i taki film kiedyś, ale dzisiaj oglądamy zachód słońca. Jak wspomniałam, nie chcę się powtarzać. No jak zajdzie za te drzewa, to pewnie zobaczymy więcej. A teraz tak, jaka jest różnica w zapachu lawendy wąskolistnej i grubolistnej? Nie wiem, czy jest grubolistna. A, już tak tyle napisaliście, że tego nie widzę. Po prostu uciekają mi te wasze, czytam z telefonu wasze komentarze.
Widać poświatę lawendową, piękne promienie słońca. Nie mogę się doczekać, co tam jest w koszyczku. Haha, w koszyczku już mówię. Dwa wianuszki, ale perfumy też są, będą zaraz. Ewa Maria pisze, ja mam lawendę w dużych donicach na tarasie już kilka lat. Gdzieś tam widziałam, że ktoś radzi okrywać włókniną na zimę. Oczywiście myślę, że dużo zależy od tego, jaki to jest rejon Polski, bo jest duża różnica między zimą w Rzeszowie a tu na Opolszczyźnie, to na pewno. Dobrze, także chyba po tych 13 minutach już powoli możemy zacząć mówić o perfumach na lipiec. No to słuchajcie, typowaliście, mówiłam, że na L i mówiłam, że nie lipa, a tło ma być podpowiedzią, no to jest to pytanie typu po wodzie pływaj, kaczka się nazywa. Ostatnie promienie, tak, tak, tak. Moja w donicach nie przetrwała, pisze Monika. Mam dużo suszonej. Słuchajcie, to próbujcie po prostu. Może to też zależy od gatunku. Na pewno lawenda nie lubi być przemoczona, ale też nie można przesadzić, no bo wtedy uschnie. No, po prostu trzeba koło niej chodzić i zaglądać. Kochani, no to widzę, że nie stawiacie typów na to, jakie perfumy będą na ten miesiąc. To ja już Wam powoli zacznę pokazywać. Zobaczcie, zobaczcie, dostałam takie perfumy. To jest podpowiedź, czyli perfumy lawendowe na ten miesiąc. Taka rzecz oczywista, bo ja będę tak. Właściwie to już na bukiety to nie bardzo jest co ścinać. Będę ścinała na susz lawendę. No i oczywiście będę ścinała na olejki. Ja już nie wiem, czy pierwszej destylacji nie zrobię jutro. Także u mnie będzie bardzo pachniało lawendą cały miesiąc, więc ja proponuję takie różne lawendowe podróże. Może nie będzie tak jak z mango, o którym zapomniałam praktycznie, ale też prawdę powiedziawszy nie ma za wiele perfum z mango jeszcze. Moim zdaniem, bo dopiero się pojawią. A mango był patronem czerwca. Było. Także kochani, zaraz zrobię taki open box tej lawendy, a wy patrzcie na te promyczki słońca tam, jak ładnie no, pracują i tam się jakiś taki refleks robi tęczowy. Także kochani, to dobrze, dostałam od jednej z osób, która ogląda moje filmy, także nasiona z zagranicy, więc wysieję. Słuchajcie, tu jest taka ciekawa rzecz napisana, że można te perfumy wysiewać do, przepraszam, no jakie perfumy, co ja mówię, tą lawendę do czerwca. Uuu.
No to jeszcze powiedzmy, ta zima i to lato było dziwne, ja wysieję. Może nie wszystkie. Czekajcie, do kiedy to jest ważne? Do 26 chyba. Także jedną paczuszkę wysieję na pewno, a nawet sporo tych nasion tu jest. Także wysieję. Jak ta paczka przyszła no już ponad miesiąc temu chyba, to myślałam sobie, że ale mam dużo czasu do wysiewania. Także kochani, test na żywo perfum lawendowych i pokażę Wam na koniec moich dwóch lawendowych ulubieńców. Także myślę, że jeszcze trochę posiedzimy. Te perfumy marki Fragonard mają bardzo ciekawy skład. Niby nazywają się lawenda, ale tam mamy tak, w nucie głowy mirt i absynt. Także ja będę otwierała, nie wąchałam jeszcze. I goździki w nucie głowy. Nuta serca to będzie lawenda, jaśmin i gentiana. No i nuta bazy. Tak wygląda flakonik. Uwielbiam to ich malowane ręcznie takie tło, bo to chyba nie jest naklejka. A może nie ręcznie, może maszynowo. Czekajcie, o tak. O, jak to fajnie widać. Zobaczcie, jaka ta lawenda. Ja tak nieraz się zastanawiam, jak lawendę namalować, bo mnie korci, żeby jakieś logo sobie zafundować. No i nawet rysowałam na takiej skrzyneczce, próbowałam grafiki lawendowe i kuzynka uzdolniona graficznie, może mnie ogląda, to pozdrawiam, powiedziała, że jej się podoba. Także kochani, a to jest jeszcze inaczej, to jest taka jakby plama fioletowa i na niej dopiero kłos zaznaczony, bo lawenda trochę zboże przypomina. I nie wiem, czy powiedziałam, jaka baza, drzewo różane, piżmo i irys. I zaraz zaczynamy testowanie. Może tak, najpierw do koreczka. No bardzo ciekawa lawenda. W pierwszej chwili rzeczywiście czuję się te wszystkie nuty, a chyba najmniej lawendy, ale to jest pierwsza lawenda nielawendowa, która mi się podoba. Więc nanosimy na skórę, ponieważ nie pachnie świeczkami, nie pachnie tym tanim zapachem do toalety. No ja jestem na tak, podoba mi się ten zapach. Szkoda, że nie sprawdziłam daty powstania. Nie jest to lawenda 1 do 1 jak mój lawendowy ulubieniec Pour un homme de Caron, ale o nim zaraz. No tutaj się czuje ten bardzo ciekawy akord, ale jeszcze słabo czuć lawendę. Poczekamy. A ja w tym czasie zaglądam na wasze komentarze. <clears throat> Ewa Maria pisze, mieszkam w Wiedniu, teraz zimy nie są takie ostre. Nic nie robię z nimi. Aha, ale w Wiedniu to jest inny klimat, tam jest dużo cieplej. Tak mi się wydaje, że jednak tamten klimat jest łagodniejszy, bo tak zaglądam czasami, wybieram się do Wiednia już od tak dawna na jakąś wycieczkę i właśnie sprawdzam pogodę. Często właśnie jakoś czas mam jesienią albo na te jarmarki chciałam jechać, także nie wiem, przez ostatni rok dość regularnie porównywałam temperatury Wiedeń, to miejsce, gdzie mieszkam, Wiedeń, Kraków, no to dużo cieplej w Wiedniu.
Szkoda, że nie można wysiewać <laughs> perfum. Właśnie. Dobra zagwozdka, może ktoś będzie... Ktoś wymyśli takie perfumy. No w zasadzie matka natura, czy jak powiemy, Bóg, zaproponował nam perfumy rosnące, które można wysiewać. Już Wam pokażę nawet nasiona jeszcze raz. No bo rzeczywiście lawenda to są perfumy skończone. Taka ciekawostka a propos lawendy. Próbowałam robić perfumy lawendowe na bazie alkoholu. W ogóle nie wychodzi. Alkohol niszczy lawendowy zapach dokładnie, całkowicie. Nie wiem, jak to jest możliwe, bo nie niszczy tymianku czy innych, które destylowałam sobie we własnym zakresie, szałwie. Natomiast zrobiłam kiedyś roztwór na bazie takiego spirytusu ze sklepu i naprawdę szczodrze dałam tej lawendy. No to pachniało alkoholowo, taką wódką ziołową, becherowką, a nie lawendą to w ogóle nawet nie stało obok lawendy. A teraz wącham te perfumy. To jest, powiedzmy, opowieść z lawendą w tle. Nie są to perfumy czysto lawendowe. No i tutaj wymieniacie. Tak, myślę, że zróbmy tak, że właśnie, i patrzcie na to słoneczko, jak ładnie promyczki wyglądają, że właśnie teraz w tym lawendowym lipcu może będziemy szukać ogólnie zapachu lawendowego. Tu widzę, jest Biolawen, jest Isana. Tak, to też można w ten sposób poszukać. Nawet jak się trafi dobra świeczka lawendowa, to może być. Pamiętam, że chyba lawenda była w lutym, to ja znowu z lawendą wyjechałam, no ale teraz to chyba bardziej pasuje, także będzie to prawie lawendowy rok. Tutaj Isia pisze, że zima spowodowała duże spustoszenie w maleńkiej uprawie. No to współczuję, to współczuję. Czy na przykład potrafiłabyś wskazać, które odmiany lawend źle uprawę zniosły? Bo wiadomo, mamy lawendę wąskolistą, lawendę, lawandynę, no i w obrębie lawend wąskolistych też bywają gatunkowe. To nie wiem, czy wysiewałaś, czy masz gatunkowe, to daj znać, kochanie. No to tak, skoro jesteśmy przy perfumach marki Fragonard, to jeszcze może przypomnę, bo tak ja zapomniałam, wy nic nie mówicie, że mamy rok narcyza na moim kanale. Także i te perfumy testowałam. Też marka Fragonard tak jakby odczytuje moje myśli perfumowe, także zrobiła narcyza, no i lawendę, także na drugiej ręce będzie narcyz. A ten narcyz, no to jest po prostu taki zapach moim zdaniem teraz na upały, bo ten lawenda to jest taki zapach wieczorowy, a ten narcyz, ja tu wyczuwam bardzo silną frakcję w tym narcyzie na początku białokwiatową kwiatu pomarańczy. Także słuchajcie, może tak, niech tam światełko popracuje i tu też zachód słońca.
No ładnie wyszło. I tutaj mamy tak, w tym narcyzie tangerynka i ta włoska bergamota i petit grain z Paragwaju. To mówiłam w filmie o neroli, że właśnie w Paragwaju są bardzo duże uprawy. No i nuta serca, narcyz, jaśmin z Egiptu, turecka róża. A nuta bazy, miód, drzewo i piżmo. To są bardzo współczesne perfumy i nie są to perfumy jednonutowe. Trzeba powiedzieć, że marka Fragonard wymyśliła sobie coś takiego, co wydaje się ciekawe. Nie widziałam jeszcze tego u innych kreatorów, mianowicie dość swobodnie interpretuje ten jednonutowy motyw, a jednocześnie w sposób współczesny. Czyli to nie jest taka po prostu róża jeden do jednego, czy powiedzmy róży jeszcze nie wącham. Ja pozwólcie, wiecie co, bo się zimno robi, to ja coś nałożę na siebie. Także tak, to jest coś nowego. No to patrzcie, kochani, czy to słońce już zaszło, czy jeszcze nie. Dobrze, to teraz tak miałam na zakończenie Wam pokazać, bo zobaczcie, ja już tu 23 minuty do Was nadaję, czyli długo. Cudnie wyglądają flakony w Golden Hour. No to zaraz, kochani, jak ten wygląda w Golden Hour? Pour un homme de Caron. To są tak ciekawe perfumy. Jak jesteście sprytne, drogie panie, albo panowie, to po prostu zapewniam Was, że to są perfumy dla dwojga. Pour un homme de Caron ma bardzo specyficzną, seksistowską reklamę, albo jedną z wielu, bo to perfumy z lat 30., ale zapach jest moim zdaniem bardzo kobiecy. Dlaczego on się nazywa, że dla mężczyzny? Jakaś przewrotność, jakaś gra, ale mówię, lata 30., może to jest odpowiedź. To jest po prostu kolońska woda lawendowa, ale lawenda jest potraktowana wanilią, czyli ten duet. I ten duet lawendowo-waniliowy to oczywiście w tak zwanym marynarzyku znajdziecie, ale tam już to jest podane w taki sposób, powiedzmy tutaj lawenda i wanilia jest podana na sposób koloński, to w perfumach Le Male to już jest fougère. No i Dior Sauvage to jest też lawenda plus wanilia, też w taki sposób bardzo, bardzo wyrazisty podana. No i teraz drugi mój ulubieniec, oczywiście perfum, piszcie o swoich ulubieńcach lawendowych, albo tutaj, albo już później w komentarzach. Jicky, no to są perfumy 1860 bodajże.
Bardzo, bardzo stary. I tego się w ogóle nie czuje, bo te perfumy z czasów zaprzeszłych, z minionej epoki, często bywają bardzo proste. To jest naprawdę wyrafinowana kompozycja, po której w ogóle nie widać upływu czasu. To były wspaniałe czasy Guerlaina. No plus to, że oczywiście Guerlain potrafił sprawić, że te perfumy po prostu ciągle się sprzedawały, potrafił zainteresować odpowiednie osoby swoimi perfumami i no tak przetrwali. To tak jak dzisiaj zwracamy się w stronę celebrytów, ale myślę, że koronowane głowy dały perfumom, wielu perfumom, wielu domom perfumeryjnym nieśmiertelność. Czy współcześni celebryci są to w stanie zapewnić? Moim zdaniem nie. Mogą perfumy wynieść, a potem, żeby je utrzymać w tym topie sprzedażowym, to już chyba trzeba innych zabiegów. Także kochani, to tyle. To jest takich moich dwóch ulubieńców lawendowych. Natomiast oczywiście współczesnych jest bardzo dużo. Na pewno na uwagę zasługują lawendowe perfumy Toma Forda. No ale cena jest zaporowa, więc tak jak będę przy okazji przechodziła obok perfumerii, to słuchajcie, u mnie bateria już zaczyna siadać, więc będziemy kończyć, kochani. 7% to jest mało. Także kochani, perfumy z Zary de Lannister. No lawendę trzeba poznać. Przede wszystkim zaczęłabym od prawdziwej lawendy, nawet od bukietu lawendowego. Żadne tam świeczki, mydełka, tylko bukiet lawendowy. A jeszcze wracając do lawendy, zanim się tu rozłączy wszystko, to powiem Wam, że na przykład olejek lawendowy dodany do mydła zachowuje swój zapach lawendowy, a mydło to jest przecież ług, czyli połączenie olejku z ługiem nic temu olejkowi nie robi. Czasem nawet moim zdaniem pomaga, a alkohol niszczy zapach lawendy. To jest ciekawe. Także kochani, no to już będziemy powoli kończyć. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za wspólne pół godziny. No, przyszły tydzień będzie dla mnie pracowity, więc właśnie ostrzegam, że mogą być filmy dość nieregularnie publikowane. No chyba, że pogoda pozwoli albo nie pozwoli. Planuję jednego live'a jeszcze z ogrodu, tam przygotowuję takie miejsce. Zobaczymy, jak to będzie na ekranie wyglądało. No i tyle. A potem to nie wiem, po prostu nie wiem. Mydełek nie mam na sprzedaż, ponieważ z mydełkami jest bardzo dużo zabiegów formalnych. Jak ja bym zaczęła wystawiać na sprzedaż, zaraz bym miała problemy. Tak to działa. Ale wiem, że ludzie sprzedają i tyle. Natomiast no, to jest, może oglądają, podobno czasami oglądają jacyś ludzie, którzy mają władzę w Polsce, to myślcie Państwo o tym, że takie proste rzeczy jak mydło